Tak mi się wydawało, że tutaj będziemy walczyć z kimś, ale jednak nie walczymy i nie wiem dlaczego. What the fuck, coś tutaj jest dziwnego. Nekromanta! Czaicie! Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem WIKTORES i witam was w kolejnym odcinku Minecraft na modach, dokładnie tak. I kontynuujemy przygodę w tym cave'ie, w tym czymś, do którego dotarliśmy przez tą um, dziwną wieżę, tak. E, I E Q jest ogarnięte, znaczy no trochę ogarnięte. E, I tutaj postawiłem sobie skrzynkę i myślę, że sobie tutaj parę rzeczy e, włożymy. Mm, tak żebyśmy mieli po prostu więcej miejsca, potem sobie to zabierzemy. E, no i tak, te rzeczy naprawdę tutaj mu- muszą być. Chociaż się boję o to, że, e, że coś może tutaj wybuchnąć, więc chyba sobie to weźmiemy. E, dobra. Mm. I tyle, dobra. To sobie weźmiemy i tak będzie wyglądać nasz ekwipunek póki co. E, I potem wrócimy, to najwyżej weźmiemy. E, dlatego weźmy sobie może waypointa, zapiszmy, bo jeszcze potem zapomnijmy. Okej, i możemy lecieć. No i jak zauważyliście, troszeczkę wolniej chodzę. Widzicie? No a przez to, że ten właśnie mieczyk odejmuje troszeczkę e, z naszego speeda. E, ale poza tym jest w miarę okej. Dobra, weźmy sobie coś takiego, żeby tutaj nikt nie wchodził. E, jakąś pochodnię. I mamy już przeciwnika naszego. Patrzcie, jaki skubaniec. A ja już tym mieczem to naprawdę niezły się tutaj damage robi. I tutaj mamy jakieś mechanizmy czy coś. I tu jest lawa. I słuchajcie, kurde, tutaj mam teraz taką rozkminę, żeby tu się nic na mnie nie wylało. To może być strapowany ten. Strapowana skrzynia. Okej, dobra, <laughs> już się już wystraszyłem, dobra. Weźmy sobie to. Leather, właśnie, to się przyda. E, dlaczego? Już wam mówię. Mm, dlatego, że zrobimy sobie za pomocą tego właśnie backpacka. I no i w sumie jedynie to można wziąć. I to, to wszystko. I teraz tamto trzeba wziąć. Patrzcie, jakie itemy. Ja. Tu bierzemy wszystko. I cofamy się od razu, od razu się cofamy, kurde, naprawdę nie wiedziałem, że to coś takiego jest, ale zobaczmy, zaraz się tym, temu bardziej przyjrzę. Tutaj można powiedzieć bezpieczniejsze komnaty, to, to jest tak. E, Bubble Gun, dobra, nie wiem, o co chodzi, no jakiś tam pistolecik. E, hook shoot, zobaczmy, o co w tym chodzi, nie wiem, czekajcie. Aha, dobra, to jest okej. Okay. Takim Spidermanem możemy być w sumie. Dobra, ale nie, to w sumie...
Czy nam się tak bardzo przyda? To jest Vampiric Staff, to po nazwie yy, tak mi się wydaje, że po prostu gdy tym trafimy, no to będziemy wysysać życie z przeciwników i, i w sumie no to jest okej, ale dobra, weźmy sobie to wszystko. Tu mamy ender perły, no i to się przyda, tylko sobie tu może zostawmy. Płytę sobie wywalimy, a to za chwilę. O, i to sobie też tutaj weźmiemy, no. Ogólnie, no nie wiem, co z tymi itemami robić, w sumie tą kość możemy też tutaj dać. Strzały tak bardzo nam się nie przydadzą, bo nie mamy łuku. Dobra, więc możemy lecieć dalej, no. Dobry początek odcinka, ale no i mam nadzieję, że tak będzie cały czas, że nic dziwnego się nie wydarzy. Ale już po tym mechanizmie czegoś się można spodziewać. Może zniszczmy sobie pierw drzwi. A co się stanie, jeżeli stanę na płytkę? Może ją rozwalmy po prostu. Dobra. Okej. Aha, i tutaj byliśmy. Aha, rozumiem, czyli pewnie jakbyśmy tutaj stanęli, to otworzyłoby się to tutaj, a z tej racji, znaczy z racji tej, że przeszliśmy naokoło, to po prostu ta płytka była tutaj i się nic nie stało. No i zarąbiście, i o to właśnie chodziło, dobra. Yy, więc po, można powiedzieć, że już jakąś część tego cave'a mamy ogarniętą i jak najbardziej pomyślnie. I teraz musimy się starać, żeby po prostu nie zginąć. Um, a teraz ziomeczku, to teraz to nic tutaj nie zrobisz, mam zarąbisty mieczyk, no. I teraz zobaczmy, jak ten shot działa. Ile damage zabierze. Dobra, lecz się, lecz się. Ło, siedem. Okej, dobra. Sprawa załatwiona. I co tutaj jest? Tutaj jest taki sam schemat jak wcześniej. Dobra. O, siemaneczko. W ogóle nie mamy tego. Nie mam jakiegoś materiału, żeby się zabudować. Zbierzmy sobie to. Okej, no coś tam mamy, no ale a, tak dużo tego nie ma. Dobra, lecimy. Z której strony wyjdziecie? No chodźcie, no chodźcie ziomeczki, ja na was czekam. Eee, no, dawajcie, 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 no chodźcie. Walniemy z tego. A nie, to już lepiej z tego bić po prostu. No da fuck, serio wyleciał za to. A nie, spadł. Okej, dobra. Nie mam pytań. Eee, dobra, to jest ogarnięte wszystko, wszystko. I teraz um, tutaj, tylko co tutaj się znajduje? A, jakiś labirynt. Fuck, trzeba uważać, żeby na nic nie wpaść. Żeby tutaj się nic nie stało. Kurde. Powoli, powoli. Naprawdę się boję, bo tutaj...
Tak, labirynt. No, no, nieźle, nieźle. Kurde, ale nie, dobra, nie, dobra, idźmy normalnie, może się nic nie stanie akurat. Może wszystko będzie po naszej myśli. I otóż znaleźliśmy jakieś wyjście. I czy tutaj coś jest? Jest, dlatego sobie to rozwalimy. Exp trochę wpadł. I w ogóle jak widzicie mam piętnasty level. No i trochę szkoda tego levela, który miałem, ale... No cóż. No niestety tak się stało. Okej. Jakaś komnata. Dobra, na razie jest... O dziwo cicho. Mam normal? Peaceful mam. <gasps> Co się dzieje? Ja mam... W ogóle kurde tak zmieniam, nie? Jak e, odcinek po prostu kończę, to po prostu zmieniam i... I, i tak jakoś... No zmieniam po prostu, żeby nie ginąć, nie? Żeby już się potem um, nie chodzić do tego miejsca, bo naprawdę jest trochę kombinacji. What the fuck, co to za komnata? Coś czuję hardcore. Zróbmy coś takiego. O! Nie wiem, co on się zwiesił, czy co? Ale już się odwiesił. Um. No, będą się leczyć, rozumiem wszystko. W sumie tego, ten spawner musimy sobie rozwalić. A, mnie zdamage'ował. Ładnie. O Jezu, ile tego jest. Jak tak dalej pójdzie, to oni mnie zabi-. Ty, oni mnie tu zabiją. Dobra. Po nogach. Czy tutaj coś jest? Nie ma, okej, dobra. No to będę was po nogach bił teraz. Dobra, udało nam się w jakiś sposób tutaj wynaleźć na nich. Nie wiem, czy nie będą dalej lekać, ale chyba potek już nie mają. Okej. Uuu, diaks wypadł. Nice. Na to czekałem. Jeszcze tego. Dziękuję bardzo. Dwa diaksy powiem. Um, teraz te, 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 te szmaciarze. Ten się chyba zbugował. Dobra, trudno. Też go zabiję. Zresztą nie trudno. <laughs> Dobrze właśnie. Okej, kurde, żarełka mamy strasznie mało. I na backpacka nam jeszcze brakuje... Eee, mamy pięć skór, więc brakuje nam jeszcze... Ile? osiem chyba trzeba mieć. Więc trzech skór nam brakuje. No tak sobie, szczerze powiem. Ale musimy to mieć. Koniecznie. Dobra, i co tam jest? <gasps> Oh shit. Chyba... Chyba boss. A, aż, aż się boję pomyśleć, co tam może być. Mm, tam mamy tą skrzynkę. Okej, dobra, no spoko. Mamy jakieś rzeczy. W sumie no... Dobra, dajcie mi chwilę, ja się po prostu tam wrócę do tej skrzynki, powkładam te itemy i... I będziemy z tym czymś walczyć, bo chyba tam jest jakiś boss czy coś. Więc dobra, ja się szybko wrócę i widzimy się właśnie już w tym miejscu, sobie waypointa jeszcze walnę. Okej, więc widzimy się tutaj, ja idę zanieść te rzeczy, żeby po prostu nam nie zginęły. Dobra, ziomeczki, już przyszedłem, już sobie oczyściłem ekwipunek. Jeszcze właśnie muszę te gówniane itemy wywalić i w sumie... Kurczę, ledera tam nie odłożyłem. <laughs> Zapomniałem, dobra, mniejsza.
Ech, już nieważne. Mm, rozwalmy sobie tego waypointa. Waypoint. Nie wiem, czy to jest chyba ten właśnie, ten dziwny. Okej, więc to sobie go rozwalmy. Okej, dobra i idziemy tam. Mam nadzieję, że e, uda nam się to coś rozwalić. I mamy tam jakiegoś e, wampira. Wampira? To jest wampir? Już nie pamiętam, kurde. <laughs> Tak, wampir. Nie wampir. Właśnie, to jest wilkołak, a nie wampir, kurde. What the fuck? Co to jest? A tutaj... Patrzcie, zaraz na, na tego, on tutaj się chyba nie mieści w te drzwi właśnie. Nie można sobie tego na lajcie rozwalić. A jest głośno, nie, muszę przekrzykiwać was. No chodź tu, no, taki jesteś mądry. Oh shit. Myślisz, że tak, dobra. Wow, okej, dobra. To jest teraz mały problem, bo żarcie nam się kończy. I chyba nie uda nam się tego czegoś rozwalić, ale dobra. Nie bądźmy pesymistami. Może nam się jednak uda rozwalić, no właśnie. Ale patrzcie, patrzcie, patrzcie. On jest taki głupi. Nie, bo tutaj ten idzie, dobra. Tego nalajcie. O, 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 zarąbiście, zarąbiście, zarąbiście. Dobrze to wykminiłeś! Zarąbiście. O ja, dobra. Teraz tego. Trzeba szybko... O, okej, dobra. Okej, zamykamy drzwi. Pochodnia. I lecimy. What the hell? What the, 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 dobra. Uciekamy stąd, uciekamy stąd, uciekamy stąd. Jabłko. Ale nie możemy stąd wyjść, więc tutaj... Nie wiem, co on nam robi, nie? Uciekaj, człowieku! Ja! Masakra, co on mi z pancerzem robi? A ja się tak cały czas palę, dobra. Fuck, no nie. Dobra. Teraz z tym trzeba. No a widzisz, teraz mnie nie podpalisz już. Jak on skacze jak jakiś posrany, ludzie. No skacze jak posrany, no. Ty, ty, ty tylko tutaj nie skacz. No nie wytrzymam, nie no. Ja nie mogę, ten Minecraft jest chory. Dobra, mam cię już. I teraz ostatni strzał, boom. Do widzenia.
W ogóle ten szkielet cały czas, nie wiem, strzela, nie wiem dlaczego. Dobra, nie mamy wyjścia, musimy się truć jedzonkiem od zombiego, bo nie mamy żarcia. No niestety, bywa. Zakryjmy sobie to. Dobra, ziomeczki, w tej skrzynce właśnie były itemy, sobie teraz wziąłem. Mm, nie wiem, co jest wind stuff. Coś z wiatrem na pewno. Dobra, e, zejdźmy sobie może tutaj, czy coś. O, okej. I wreszcie będziemy chyba mogli coś tutaj. No the fuck, no znowu to ja nie mam złotego miecza. Dobra, nie, wiecie, musimy się tam cofnąć, musimy zrobić ten złoty miecz, bo nic z tego chyba nie wyjdzie. No to widzimy się już znowu w tym miejscu, jak tutaj wrócę. Okej, ziomeczki, już wróciłem i biegniemy tutaj już na walkę. Tak mi się wydaje, że jakaś walka będzie konkretna. What the fuck, gdzie to coś jest? Tak mi się wydawało, że tutaj będziemy walczyć z kimś, ale jednak nie walczymy i nie wiem dlaczego. What the fuck, coś tutaj jest dziwnego. Nekromanta! Czaicie! On życie sobie od tego wybuje. No to my też. Dobra, właśnie sobie wziąłem tego staffa. I chyba się nawet przydał. No, oświecimy, żebyście widzieli, co się dzieje. Patrzcie, nekromanta. I on się z tego leczy właśnie. I on spawnuje szkielety. Dobre to jest. No the fuck, giń! No! Zarąbiście. I patrzcie, co mamy. E, Mage Road i Cursed Bone. Nie wiem, co to, o co chodzi. Nie wiem, co to jest, ale... Ale udało nam się. I w ogóle mam, patrzcie, jest tyle skrzynek. Zobaczmy, co tam w nich jest. Uuu, to ja rozumiem. Um, czy redstone? Chyba redstone tak za bardzo nam się nie przyda. <gasps> Diaksy, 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 diaksy. A cię widziałem, diaksiku. O, dziękuję ci bardzo. Oj, żarełko. W ogóle, widzicie, mam kurczaki, nie? piętnaście kurczaków. A sobie to wziąłem z Game Moda. Dlatego włóżmy sobie te kurczaki, żeby to była tak jakby zapłata za to, bo wtedy nie miałem żar żarełka i musiałem sobie wziąć. E, I sobie teraz zostawiłem, żeby po prostu było to w miarę sprawiedliwie, nie? E, I w ogóle tyle tych rzeczy tutaj jest, że ja... I jaki to jest stuff? Fire stuff, what the fuck? Ile rzeczy. Um, żarcia jest pełno, ziomeczki. Teraz tutaj złoto, zarąbiście. I ostatnia strona, to jest lapis lazuli. Wow, dobra. Eee, tyle tego jest, że no nie mogę po prostu. Dobra, i złota zbroja, w sumie tak bardzo nam się nie przyda. Okej, więc kurde, no wyszło zarąbiście. Udało nam się po prostu tutaj dotrzeć do ostatniego tego roomu i poczyścić tutaj potworków.
Dobra, to sobie wywalamy, nie, nie jest nam to za bardzo potrzebne. Melony też może, żebyśmy po prostu wszystko pomieścili. Marchewki też wywalmy. I bloki przeróbmy na te. Zarąbiście, o to mi chodziło. Um, weźmy sobie te chainowe rzeczy. Przydadzą się tutaj, tak nie za bardzo. Wszystko wziąłem z takich bardziej przydatnych rzeczy. Um, chyba ta. A, zło... <gasps> Jest Golden Feather! Właśnie, i zaraz wam powiem, o co chodzi z tym. I oczywiście leather. No nie, lepiej być nie mogło po prostu. Zarąbiście. Dobra, i zaraz wam pokażę, o co chodzi z tymi, z tym, z tym, z tym, z tym Golden Feather. Eee, weźmy sobie tak i wpiszmy Golden. Eee, gdzie to jest? O, to jest to złote piórko. I z tych złotych piórek możemy zrobić te Cloud Bootsy i one dodają nam szybkość i po prostu możemy skakać wyżej i nie otrzymywać obrażeń od upadku. To jest fajne. No i jeszcze co możemy sobie tutaj wyrzucić takiego, takiego niepotrzebnego? W sumie to możemy wyrzucić i wziąć sobie w, e, skórę i będziemy mieli e, na, na po prostu na backpacka, który nam się naprawdę bardzo przyda. Dobra, w sumie wszystko takie z tych e, lepszych rzeczy wzięliśmy sobie. I chyba możemy się wracać, tam jakaś dźwignia jest, nie wiem, o co chodzi. Chyba, tak mi się wydaje, że ta dźwignia jest od tego. Chyba, nie wiem od czego. W sumie, może tutaj coś się odblokuje. A weźmy sobie tak, właśnie, zróbmy sobie tak, żeby się nic nie stało. No i kolejna taka struktura, dobra, wejdźmy sobie. Fire staff i po potion staff, okej. Weźmiemy sobie to, czemu nie? <laughs> Tylko teraz jest pytanie, co my będziemy musieli wywalić. Um, no wywalmy sobie to. No niestety, no musimy, musimy z czegoś zrezygnować. E, potato zrezygnujemy. Ogólnie tutaj mam już tego Fire Staffa, ale weźmy sobie drugi, bo nie wiem, może ten się kończy czy coś. Mm, a jak się nie będzie kończył, no to trudno. E, tutaj są te chainowe, te są dobre w miarę, znaczy, znaczy no takie sobie, no ale są powiedzmy, no nie da się ich zbudować, no. Kurde, no zebrałem jakieś gówno. A, w ogóle mamy diaksowe te, okej, dobra. Więc te sobie wywalmy, bo po co będziemy trzymać? Prot czwórki, zobaczcie, jakie zarąbiste rzeczy, dobra. Już nie będę się rozgadywał, potem sobie to wszystko ogarnę i wam pokażę. Potion staff, to się przyda, to też w miarę. A tutaj? No okej, no tego nie potrzebujemy za bardzo. E, strzały, siodło. Hmm, no weźmy sobie może. I te pochodnie. I ten fire staff, kurde, tylko za co to wziąć? A dobra, za to weźmiemy. Dobra, bo nie wiem, czy się kończy, czy nie, ale chyba nie. E, dobra, ziomeczki, więc udało nam się rozprawić z nekromantą. Dokładnie.
Yy, chyba to jest nekromanta, tak mi się wydaje, no. <laughs> Ale udało nam się rozwalić i naprawdę jestem zadowolony, bo udało nam się ukończyć wreszcie te cave'y. Nareszcie, naprawdę po tych trudach wreszcie dotarliśmy do końca i mamy zarąbiste rzeczy. I już w następnych odcinkach spotykamy się i być może będziemy ogarniać jakąś chatę, żebyśmy gdzieś zamieszkali, no bo no cały czas będziemy w podróży i widzicie, no cały ekwipunek mam i po prostu to jest niemożliwe, żeby tak cały czas yy, w tym Minecrafcie biegać. Dlatego w następnych odcinkach yy, będziemy robić sobie jakiś domek czy coś, no, albo jakąś chatkę taką prowizoryczną. A póki co dziękuję wam za oglądanie tego odcinka po raz kolejny. Yy, jeżeli odcinek wam się spodobał, to dajcie kciuka w górę. Wszystkim życzę miłego dnia i do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!